W Interii mamy rozmowę z Marcinem Jędrysiakiem z OSW, który twierdzi, że ta afera obciąża prezydenta Ukrainy i nie sposób będzie mu się od niej odkleić. Pan się podpisuje pod takim zdaniem?
No to jest, zdaje się, jeden z podejrzanych dość blisko i dość długo się znał z prezydentem, także tutaj prezydent Ukrainy musi pokazać krystaliczną stanowczość.
I pokazuje tę krystaliczną stanowczość?
A póki co tak, bo zostali natychmiast zdymisjonowani.
A czy to nie jest tak, że ta afera, jej skala, sam ten proceder, taki chyba możemy to nazwać podatkiem korupcyjnym, takie jest zdanie też, spotkałem się z nim, to, że ono tak naprawdę jest potwierdzeniem trochę tego, co rosyjska propaganda próbuje opowiadać o Ukrainie.
Tak by było, gdyby Ukraina próbowała to zamieść pod dywan. Ale skoro są aresztowania, to znaczy, że Ukraina chce być państwem europejskim. Jeśli by miała tolerować korupcję, to do Unii Europejskiej nie wejdzie. Unia Europejska wymaga uczciwości, wymaga stosowania procedur.